Wczoraj śnieg, już po śniegu, oj, w marcu, jak w marcu. Ja kupiłam sałatę wczoraj, no i chyba ją wysadzę już tutaj w szklarni. Przyjemnie tu jest, powiem Wam, w szklarni, naprawdę przyjemnie. Chociaż drzwi się otworzyły i przez całą noc były otwarte, muszę je dzisiaj porządnie zabezpieczyć. No szkoda mi jej jest, niech sobie rośnie, mam nadzieję, że, mm, że nie zmarznie tutaj, bo w nocy mają być przymrozki, nawet minus cztery, minus pięć. I tak myślę, czy coś przykrywać w ogrodzie. Lodowa i masłowa, więc troszkę tego mam. Mam jeszcze rzodkiewkę do wysiania i chyba też to dzisiaj zrobię.
Re reakcji, reakcji pierwszej nie nagrałeś, co?
Gotowałam nam maczę. No szkoda, i Grzesiek mówi, spróbował pierwszego łyka i mówi co? Cudna, ostatni raz piję. Może za mocną zrobiłam, wiesz?
Nie, przestań.
Przed domem mamy już taką wiosenną donicę. Mam nadzieję, że nic mi tutaj nie zmarznie przy tych minus czterech. I zastanawiam się, może to przykryję. Zobaczę.